Siemano widzowie, siemano, witam Cię w kolejnym odcinku Domowe Trudne Sprawy. Dzisiaj mamy finał i zobaczymy, co dzisiaj się stanie i to będzie najciekawszy odcinek. Więc ja Was zapraszam za łapeczkę w górę i subskrypcję po więcej. I lecimy, bo dzisiaj mocny odcinek. Finał w poprzednim odcinku. Kto tam? Masz tą kartkę. Masz wpłacić na moje konto. Masz czas do jutra. O kurde. Debil, debilowski, chodź tu! O, jakaś kartka. O, wpłać 100 tysięcy na konto albo... O, ołówek młodego. Napiszmy, że po prostu nie i oddajmy. No i co? Szkoda. On jest nowi! I wiele więcej. Już za parę sekund. <laughs> O, kto to? Ja, debilu, nie widzisz? Przefarbowałam sobie włosy na czerwone. No, czy tak do ciebie pasują? A, nie chcesz już tu mieszkać, tak? Nie chcesz. Okej, zobaczysz jeszcze, za ile sekund będziesz już wykopany z tego domu. Ale skąd? Ja żartowałem tylko. Patrz, mleko. <laughs> O, już mega mało go. <laughs> Mało go już w ogóle. Trzeba chyba pójść kupić nowe. No, to pójdę chyba. Nara. Na razie. Pa, pa, pa. Przecież tutaj jest pół kartonu mleka. Pół. Pół. Ten debil se chyba ze mnie jaja robi. On mnie w ogóle kocha? Marian, chodź tu! Czego? Pyskuj, smarkaczu! Nie takim tonem! Już no. A jestem twoją koleżanką? Czy kim? Czy twoją matką? Może tym i tym? Dobra, nieważne. Znaczy co? Nieważne. Stary poszedł po mleko, a zobacz, ile go zostało. Zobacz, zobacz se, no. Tyle go zostało. Przecież on za 10 lat wróci. Przecież ja mogłam już pójść. Ja pie... Ty, mama, w ogóle przecież przefarbowali włosy chyba. A są czarne, debilu? Nie takim tonem. Jej, aż mi się głos zmienił. Ten debil, nie. Ten debil. Nie. Raz, dwa, trzy. Nie ma nikogo. Co jest grane?
Dobra, nie, to może być policja. Dzień dobry. Halo, policja. A co? Pobiłaś kogoś. Pobiłaś kogoś z mafii. Mam im powiedzieć. A, kurde. Rękawice bierzemy. Od razu w ryj. Też se pójdą. Na początku im nie będę pokazywała ręki. Nagle takie. <laughs> Ale mocny <laughs> finał, kurde. Z gnojkami. Debilami wkurzającymi non stop. <laughs> Oj, co zajebane. Jeju. Co? Czemu pani poszła? No i jeszcze ta osoba chciała przekazać kartkę. Proszę pani, mam. Jutro po panią przyjedziemy o 8. Dobra, do widzenia. Okej. Nie trzeba było jeszcze ich bić po łbie, ale mamy jakąś kartkę od tego pajaca. Okej. Bierzemy, szykujemy się już. Zaraz mnie coś weźmie. Jeszcze moje włosy się oderwały. Zobaczmy tę karteczkę kochaną naszą. <laughs> Jutro o 7:30 przyjdę do ciebie i zobaczysz, co się stanie. PS Debil z mafii. <laughs> Ja znowu się nazwał debilem. Jeszcze coś na drugiej stronie. Masz czas do jutra 7:30 na spłacenie długu. PS nara. <laughs> Okej, a jest 20:45. Oj, oj, oj. Trochę może przypał być. Dobra, idę spać po prostu i nastawię sobie budzik. Budzik na 7:30 i tamto. To tamto, kurde. <laughs> Jeju, budzik. 7:28 jest. Kurde, ja nic nie mam. Ojoj, oj, kurde. 29 po, o kurde. Nastawiam na 30 po. Bierzemy rękawice i się nie bawimy.
Ojej, oj, 30 sekund zostało. Ojej, oj. Kurde. Nie, nie, nie. Nie. Rozprawimy się raz, a na zawsze. To jest walony finał dziś. 10 sekund. O kurde. Muszę być gotowa. O kurde. O kurde. Zadzwoniło. O kurde. Ale chłop musi być wkurzony, ale to 1 vs 1. Kto tam? Tu jest Mofi. Masz hajs? No. Co, czego? A nic. Dawaj hajs. Masz iść se po ten hajs i ja tu czekam. Masz minutę. Okej? Okej, okej. Okej. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Uwaga, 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 uwaga. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Sąsiad po karetkę zadzwonił nara. Ojeju, ojeju. Ciekawe, co się stanie jutro. 2 godziny później. Debil dostał za swoje. A co tak biło, kurde? A nic, Baśka kotlety tuka z góry. <laughs> I 5 minut później. Co jest? Halo, policja. No, no. Jest pani zatrzymana. A czemu? Czemu? Bo typ z mafii zginął. Przez pani kopanie i bicie. Co ma pani na swoje usprawiedliwienie? Chwilka. Już tylko jedną rzecz muszę zrobić. Policjant dostanę. <laughs> Nie no, nie, no nie mogę, bo dostanę dłuższy wyrok. Idzie pani z nami. Nie.
Maryla. Debilska. Kurde, o kurde. <gasps> Dziecko idzie. Mama, co tam policja robiła u nas? A to do sąsiada, bo sąsiad popchnął sąsiada ze schodów, tam wiesz, o co chodzi. Okej, okej. Ile można? Ojojoj, ojojoj. Maryla debilska trafiła na 5 lat do więzienia. Ja mam nadzieję, że wam się podobało. A jak tak, zostaw łapeczkę w górę i subskrypcję. I finał jest taki, że stary nie wrócił nadal z mlekiem. I no nie jest najlepiej. Mam nadzieję, że się podobało i na razie ho. Smacznego na pewno. No smacznego. <laughs> Nara.